pierwszy raz, kiedy Ziobro próbuje się wyrwać spod prokuratorskiego topora. Już w 2011 roku on miał usłyszeć zarzuty, i to bardzo poważne, za które też groziło 25 lat więzienia. Miał je usłyszeć w związku z funkcjonowaniem w Polsce tajnych więzień CIA. Prokurator Jerzy Mierzewski planował mu wtedy postawić zarzut niedopełnienia obowiązku służbowego w związku właśnie z torturowaniem i przetrzymywaniem ludzi. Chodziło o to, że Zbigniew Ziobro w 2005 i w 2006 roku otrzymał od ówczesnego przewodniczącego Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych Romana Giertycha dwa zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa tej samej treści, z których wynikało, że na terenie Polski funkcjonowały tajne ośrodki CIA, w których torturowano więźniów, a tortury są w Polsce zakazane. I Zbigniew Ziobro dostał to w trybie tajnym do siebie na biurko, podpisał: zapoznałem się Zbigniew Ziobro, schował. I kiedy zmieniła się władza, kiedy odszedł pierwszy PiS, kiedy przyszedł z ministrem został Zbigniew Ćwiąkalski, to zawiadomił prokuraturę i tak to dało początek śledztwu w sprawie jednej z największych afer politycznych. I w 2011 roku Ziobro miał w tej sprawie usłyszeć zarzuty od prokuratora Mierzewskiego, ale to się nie stało, bo prokuratorowi Mierzewskiemu sprawę odebrano, sprawę rozsyłano tam po różnych prokuraturach, żeby ostatecznie nic z niej nie wynikło. I tak się rzeczywiście stało. Ta sprawa się rozmyła po kościach. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że to był wynik interwencji amerykańskiej i także w tym przypadku po kilkunastu latach Ziobro próbował zabiegać o względy Amerykanów. On, jak już stało się jasne, że PiS przegra wybory w 2023 roku, bo już wyniki sondaży były znane. Cóż zrobił Zbigniew Ziobro? Pojechał do ambasady amerykańskiej i poprosił ich o parasol ochronny, tłumacząc to tym, że jako minister sprawiedliwości w Polsce i prokurator generalny lojalnie w stosunku do amerykańskich sojuszników dbał o to, żeby sprawa tajnych więzień CIA nie wyszła na światło dzienne. I z tego co wiem, Amerykanie mu udzielili takiej gwarancji nieformalnej na zasadzie: dobrze, my już się tym zajmiemy, żebyś żadnych zarzutów nie dostał. To wiadomo stąd, że Ziobro tam pojechał do tej ambasady w towarzystwie ochroniarzy, z których jeden był agentem ABW i doniósł to do ABW i gdzieś tam potem po drodze czytał to człowiek, który mi o tym powiedział.